Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked i w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy szósty etap, pierwsza misja. Ta misja znajduje się w tym oto miejscu. Zobaczymy, jak tutaj sytuacja wygląda. No i mamy tutaj na 3 gwiazdki 160 punktów do uzbierania. Myślę, że bez problemu nam się tutaj uda. Kim grasz?
Ja sobie zagram o tym. A ty pewnie kartonogłowym.
To ja tym, no. Tak, dokładnie.
Okej.
Lecimy z temacikiem. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dobra.
No i co ja tu będę robił?
Krój mi 3 cebule.
Cebula.
Ja ci o tu będę dawać może. O, garnek.
Tam masz drugi po prawej stronie. Proszę. Teraz to będziemy.
Okej, dzięki.
Cholera wie, co teraz będzie szło.
Nie wiem, pokrój pieczarki.
O, coś się tu zmienia.
Idź naokoło, idź naokoło.
Tu?
Tak.
Pieczary, tak?
Tak. I talerz mi daj od razu.
Okej.
I to już.
Już, tylko daj, pokroję ci. Masz? Daj.
Połóż talerz, połóż talerz.
Połóż. No, okej. Masz dwie pieczary.
Teraz ja kroję.
Pomidor.
Dawaj mi ten.
Pomidor.
Dobrze, dawaj mi talerz.
Raz. Kto tu myje? A, tu się nie myją.
Tu się nie myją.
Pieczarowa gotowa.
Dobrze, że 2 razy pomidorowa idzie.
Mhm. Tu już masz gotowe. Teraz ty idziesz naokoło.
Tak, wiem.
Wszystko powtarzasz to, co ja.
Tak, dokładnie.
Fajnie, że się tutaj same talerze respią.
Nie wrzuciłam sobie pomidora.
No. Następna dyniowa.
Okej.
Cebulowa, dyniowa.
Ty teraz.
Mhm. Proszę.
Talerz ci zabieram. Do wydania.
Następna. I następna.
Potem pieczarkowa. Masz.
Dawaj następną mi pieczarkę.
Talerz. Do wydania. Masz.
No. O, dzięki.
Proszę. Potem pomidorowa.
Pomidor, tu już masz tam wyciągnięty. Aha, okej.
Raz, dwa, jeszcze jeden pomidor. O, teraz ty kroisz.
Okej, talerz, talerz, talerz.
Masz. Pokrój sobie pomidora.
Okej. Pamiętasz, ile to było na 3 gwiazdki? Zwróciłeś w ogóle uwagę?
Nie wiem, ale... Nie wiem, 160 chyba? Nie jestem pewny.
Dobra, teraz pieczary.
Pieczarki i potem znowu pomidor idzie.
Okej. Masz. A ja biegnę.
Ale banał.
No ta runda jest strasznie taka byle jaka. Nie?
No, najlepsze są takie, bo się przynajmniej nie idzie wkurzać, nie?
No ja wiem, czy najlepsze. Też jakby wszystkie były proste, to by gra nie miała sensu trochę.
No niby też racja.
Potem idzie cebulowa. O Jezu.
Masz tutaj pomidora?
Okej, dzięki. Cebula.
Aha, okej.
I pieczarki.
Okej. Oj, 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 oj. Masz?
I do wydania. Potem znowu cebula.
Okej. Teraz ty?
Dobra. Talerze.
Następna idzie cebulowa, jak coś. Mamy jeszcze 34 sekundy.
Dobra, to jeszcze spokojnie ze dwie zupy wydamy.
Jedną wydamy.
Potem pomidorowa.
Nie licząc tej. O, tu masz już pokrojony pomidor. Dawaj jeszcze jeden. Zmieniaj szybko. Leci, leci, leci. Tu masz talerz. 288. No, akurat jak to zrobimy, będzie 300. Ponad.
Więcej nie robię, bo to sensu brak.
No i git.
O.
312 punktów. Wspaniały wynik.
Idę do ciebie. Cześć.
Bęk.
No siema.
Bęk. Marnotrawstwo. Wyrzuciliśmy dobre pieczarki.
<laughs>
312 punktów na 3 gwiazdki, proszę Państwa, i lecimy sobie do kolejnej misji. Misja 6.1 już jest za nami, przed nami misja 6.2. Druga misja szóstego etapu. I lecimy sobie do niej szybciutko i na temat, bez tutaj przedłużania. To jest ta, tak?
Tak.
Misja 6.2. No i zobaczmy, co tutaj będziemy mieli do robienia. 260 punktów na 3 gwiazdki. No tutaj już troszkę więcej mamy do roboty.
Nie.
Co?
<laughs> Nie będzie. Pamiętam tą misję. Tutaj będziemy robić osobno. Ty robisz swoje, ja robię swoje. Mamy tak jakby dwa osobne stanowiska. Totalnie.
Aha. Czyli
I ty robisz... Czekaj, jakie tam były zupy? Ja chyba robiłam pieczarkową i cebulową, a ty miałeś pomidorową i cebulową.
zaraz się dowiemy. A, ja mam tu pomidorową i cebulową. No i git, ja zaczynam.
No. Więc spoko. Ja zacznę robić cebulową, bo nie mam co robić, więc na zapas też można robić, nie?
Tak. Na pewno się nie zmarnuje.
To jest banał też.
No.
O, idzie pieczarkowa.
Dobra, to ja potem zacznę robić, bo ty nie masz.
Mówisz, że z cebulową robisz?
Tak, pieczarkową zresztą też.
Ale tutaj talerze już myjemy. Tu już mi dajesz chyba na taśmę ty talerze.
Nie, ty masz swoją umywalkę, ja mam swoją też.
Okej.
Jezu.
Tutaj się wydaje. Dobra.
Swojczy mi się, nie swojczyło się.
Ej, wydałaś źle coś.
Od nowa, zacznij od nowa.
Dlaczego?
Zacznij, w sensie daj od nowa, w sensie misję tą tylko.
Ale dlaczego?
Nie?
No nie. No ale dlaczego? Co ty robisz?
O, mój błąd, no. Wiem, co zrobiłam źle.
No to rób, kurde.
Po prostu.
Przecież to jest proste jak banał. Jak można się tu mylić?
Wiem, no, ja po prostu zapomniałam, że cebulowej nie było żadnej, sobie nie popatrzyłam i zrobiła mi się cebulowa, wydałam cebulową, chociaż nie było cebulowej. Po prostu za szybko chciałam to zrobić. Okej. Przepraszam za mój błąd.
No dobra, skup się, a nie. Przecież to jest takie proste. Chyba prościej już się by nie dało. Co nie?
Chyba tak.
Dobra, trzeba gary ogarnąć trochę. Ja robię pomidorową, a ty robisz pieczarkową.
Ja robię cebulową już.
Wow, mało brakowało.
Zresztą pieczarkową też od razu lecę.
Ty już cebulową robisz?
Tak, i cebulową, i pieczarkową.
No to ja nie mam za bardzo co robić w takim razie.
Rób w zapas zupę jakąś. Tylko uważaj, co wydajesz.
No, jak coś to ty się pomyliłaś.
Tak jak ja.
Ja się jeszcze ani raz nie pomyliłem. Dobra, ej, słyszysz, to ja będę robił w zapasie pomidorową. Jak ty robisz pieczarkową i cebulową, ok?
Okej. Może zdążę. Ja mam teraz dwie pieczarkowe.
260 tutaj jest, a ty chciałaś powtórzyć. Nie wiem po co w sumie.
A. Wiesz co, nie wiedziałam, że aż tak punkty nam będą fajnie lecieć, bo ta runda jest mimo wszystko banalna. Tak po prostu, wiesz, głupio się czułam z tym, że pierwsze wydane dania, a ja już pomyłka. Wiesz, o co chodzi.
No nie bardzo.
Dobra.
Wyczułaś tą nutkę ironii?
Tak. <laughs> Dobra. Które robisz?
Cebula.
Okej.
Dwa razy idzie z cebulą. Możesz robić tam na zapas też.
No to ja robię drugą.
Ej, dlaczego ja w ogóle nie gotuję na dwa gary XD?
Nie wiem, ja się staram, ale tutaj ciężko jest.
Ja gotowałem przez ten czas cały czas na jeden, ale no stwierdziłem, że Przecież i tak my mamy tempo zabójcze, jak my to robimy wszystko razem, nie?
No już mamy 270 punktów, może jeszcze dwie zupy się uda zrobić.
Spokojnie.
W sensie ja może uda mi się.
Ja pomidorową robię, ale problem polega na tym, że jej na razie nie ma w zamówieniu.
Zaraz powinna być, już wydaje, to się powinna pojawić.
Ja idę gary myć. Nie ma.
A nie pojawiła się.
Kurde. Co za szajsk.
Może zdążę tą jedną jeszcze.
Ja już chyba nie wydam nic. Bo nawet nie zdąży mi się ugotować, więc się raczej poddaję. Może jeszcze się pomidorowa pokaże.
Jest.
Jest, no. Ej, w ostatniej chwili wydam.
I ja też.
Dawaj, jak będzie na jednej sekundzie. Ok? 5, 4, 3, 2, już.
Ja przed wydam.
372 punktów. Nice. Nice, nice, nice. Banalna misja. Chyba jedna z prostszych, jakie my rozegrali do tej pory, nie?
Nie licząc pierwszych z sałatkami.
No, to też było takie banalne. Tak. W każdym bądź razie, moi drodzy, mamy to zrobione na 3 gwiazdki, 372 punkty. Jest idealnie. No i odkryła nam się tutaj misja 6-3, ale to już w następnym odcinku, tak? Dwie teraz mamy do nagrania misje.
Tak, dokładnie.
No i git. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli film się Wam spodobał, zachęcam Was do zalajkowania, do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Wszystkiego dobrego, hej!
Pa.